Cześć, witam was bardzo serdecznie.
Hej!
Ja tu jeszcze muszę sobie zrobić zakupy, bo widzę, że mi się amunicja kończy.
A ja zakupiłem.
Dobra,
Oh yeah.
Mam i amunicję. Co, ciśniemy.
Mhm.
Wyżej już jest ten data premiery Diablo 3 podana i cena.
No. A, coś mnie biło.
150 zł.
Mówisz.
No.
A to nie chcę.
Nie chcesz.
Czekam, aż stanieje, bo chwilowo nie mam w ogóle kasy.
Ja
Mass Effecta kupiła.
też tak niezbyt za tą cenę. Co, tylko mieliśmy z nim pogadać, czy co? No nie, no mam.
Potem tu gdzieś wchodzimy.
Dobra, ale są... To myślę, że to nie. Weź inną misję.
Czekaj.
To jest dość długo.
O, to.
O, możemy.
Co tam gdzie było z tym dachem?
No. Czemu znowu jedziesz naokoło, jak już tam miałeś?
No tak. Ja tędy lubię.
Jeszcze tutaj naokoło. Ojej.
Ja tak lubię.
Tu w lewo trzeba skoczyć. No i elegancko dojechaliśmy. Dobra, ja tu wysiadam. <clears throat> Ty się z pieskami pobaw, a ja...
Okej.
Ała. Już coś we mnie strzela. Ojeny! To ty! Co to mnie strzela? Co mnie bije? No, no nie...
No, no, no.
Wszystko mi musi przyjechać.
No. O. Nasza maszynka powoli obrywa, dlatego wychodzę.
No widzisz?
Widzę.
Jednak już coś aktywowałeś. O, tarcze mi zjechali. Dobrze, ołowiu, ołów. Zauważyłem, że bardzo chętnie ołów ten jedzą. Postacie z gier wszystkie. W ogóle nie wiem. Wyśmienita potrawa to jest jej. No i co, my już kończymy tą misję tutaj.
No.
Dobra, patrz, jaka jest kolejna, tam jakaś taka...
To wbijaj.
Już kasa, kasa, panie, kasa.
Ups. Tylko odjadę gdzieś daleko. Ale to wystarczy.
Dobra, ja zobaczę, co tam mam.
Można zrobić co?
Ja nie mogę. No, no dobra. No właśnie.
O.
Robimy siatkę.
Czekaj.
Możemy zrobić, no. Okej. No też tak można, nie pomyślałem o tym. Lecą, lecą. Dostał, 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 dostał. Patrz, dostał. Kolejny dostał. Chyba.
Hurra!
Przełączaj misję.
Okej. Kryształki!
Nie, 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 tam nie damy rady.
No jak nie? Czy to jest na 15, dobra.
No nie damy. 15 poziom. Nie, to jest za długa misja.
Wbijaj szybko, bo biją.
No dobra, to ja gdzieś jakoś... Nie, nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. No dobra, już widzę.
Przed tobą.
Nie, to jest za długa misja. Też to trzeba cały odcinek. Ale to na dwa odcinki będą z tego. Nie ma żadnej innej?
Nie wiem, gdzie jadę. Co?
Tylko te dwie są?
No, kryształki i to do kopalni. Ja nie wiem, gdzie jechać.
No dobra, no to musimy zacząć to działać.
O, to tu jest, w środku.
Nie tu w środku, tylko tam dalej musisz pojechać.
No popatrz, tu. Oj, oj, wyskakuj.
No. Nie zdążyłem.
Au, ja ginę.
No to zacnie. Ja nie mogę, co to... W ogóle nie w to miejsce przyjechałeś, co trzeba.
Właśnie w to. Widzisz? Oj, i mnie w środku zabiło.
Jak w to... No dobra, no aj. No Mamy tutaj faktycznie. To jest jakaś kartka tylko, tak? Tutaj. A i to jest... Dobra. Dobra, no.
A fuck, nie mamy do auta.
Znowu oddałem dwa razy tą samą, tego samego questa, nie?
No ja właśnie też zrobiłem to. I uciekamy.
Nie uciekamy. No tam trzeba...
<laughs> Złodziej.
Moje?
Jaki złodziej.
Czekaj, idę ci kolejnego kraść.
Nie, nie ukradniesz, nie ukradniesz. Ha, dostałem. Świeżo wydropiony. A tam nie ma jakiejś innej tej...
A. A ja mam życie już. Masz, tu masz jakąś miksturkę gdzieś. O tu.
No, gdzieś tutaj jest. Bo my też musimy tam, dobra, jak minie, co jest. Tam potem z tym takim mini-bossem będziemy walczyć, tak jakby. Potem do Sledge'a pójdziemy.
Mhm. No.
No to nawet i wyjdą 3 odcinki z tego. Nie wiem, długa misja. Może kilka misji składających.
No, żebyś pomógł.
Tobie? To ty sobie świetnie dajesz radę beze mnie.
Rak mnie zabił.
No bo to... Biegnie tam. No to jeszcze leżą te śmieciuchy po tych starych.
Gdzie ty biegniesz?
Nie wiem, szukam wyjścia. Jakiejś amunicji.
<gasps> Niebieski przedmiot.
No, zdarza się raz na 1000 teraz, nie?
Gdy w ogóle... Ej, ja nie rozumiem.
Co?
Pomarańczowe, co nie? Są legendarne.
No, a są gorsze czasem.
A misiek ma zielonego.
A co zielonego?
Takie wytyfy, jakieś SMG ma zielone, ale... O co chodzi? Jak może być zielone, jak przecież ten... Pomarańczowy to jest najwyższy stopień.
Ale on ma z tej drugiej rundy.
Au.
Na 68, 9.
O, no tak. Dziewiąty.
No ładujcie się, panny. <clears throat> Co potem dungeona pociśniemy jeszcze?
Nie wiem, się zmęczy. Możesz mi zrobić osiągnięcia.
Nie, ja nie lubię osiągnąć.
Nie możesz.
Nie.
Pozwalam ci.
Sam jeszcze muszę 4 zrobić.
Ale masz już dużego, to się ciesz.
No mam, bo kurwa zabiłem go.
Się znowu lepiło, to się ma.
O nie, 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 nie. Nie, tu ten duży jest.
<laughs> Ja już go biorę. O!
Jak on gębę otworzy, nie?
No. No.
Gębę otworzył.
O.
Zawsze mieliśmy tutaj problem z tego co pamiętam.
No. Ja chcę go wcelować. A, zabiję go.
Dobra, elegancko. To już kurwa amunicji nie mam, nie?
Miło. Kiedy jeden jest mój. O nie! Co się stało?
Kurwa.
Shitem.
Amunicji nie miałem sam. Dobra, amunicja, amunicja moja.
A gdzie dla mnie dla shotguna?
Nie wiem.
Nie ma.
Nie ma, no żebym wiedział. Ty, karabin mi wcięło.
Co?
No nie mam karabinu.
Masz go na jedną osobę.
No, strzelam, ale u mnie nie ma karabinu.
Bóg?
Pistolet mam. To mam. O, mam i karabin.
No mówię Bóg.
Bug.
Bóg.
Bug. Ale amunicji, normalnie kocham tą grę. Ona zawsze wie, co ja potrzebuję.
A, kolejny poziom.
No jak mi jeszcze 3 kreski brakuje.
Skak alfa, kurde. Ała, jak mi rąbło.
A dużo expa za niego będzie.
Zamiast się zająć tymi mniejszymi, to ja walę w tego dużego. Dobra, ten.
Ubity. Ukończono wezwanie bohatera.
To ile musiałeś ubić łapą?
Nie mam pojęcia, dużo pewnie. A ty masz czwarty poziom tego karabinu, a ja trzeci, mam shotguna.
No bo ja z niego dużo biję. Staram się tylko z niego bić właśnie.
No tak, bo ja z pięści biję.
Muszę sobie właśnie wyskilować. Ty patrz w tych śmieciach, może będziesz miał amunicję. Nie ma.
To jest dla mnie. Czy to w tej lokacji są te kryształki?
Nie.
Tak.
W tej nie.
Mhm.
Tam daleko, daleko musimy iść. Snajper by się przydał, nie?
Ja mam jakąś tam snajperkę, ale nie umiem w niej strzelać.
Dobra, ubiło się go. Tam jeszcze jeden jest.
To go zabiję, ja się tym zajmę tu. O kurde, gdzieś tu psychol jest, słyszę go.
Tylko... W ogóle nie trafiam go, nie? Za daleko jest gościu. Chyba ci w dupę strzelałem.
O.
O. Duży pan. Większy od ciebie. Ty większy od ciebie jest gościu.
Cześć, stanę obok niego.
No nie, ty jesteś większy. No to co tak długo go klepiesz? No. Porządek musi być. Ty weź sobie życie tutaj.
O, cześć, gdzie?
O, raz go trafiłem, a drugi raz. O, nie ma amunicji, no. A mnie zabili. Kurde, ale mnie zabili. Tu coś jest. Amunicja. Pistolecik.
Zabiłem.
No 13 level, o dobra. Pistolecik fajny będzie. Masz tu ten, apteczkę jeszcze.
Czy cały level trzeba wklepać. Będą nowe broń.
Na mój karabin.
No i nowy pistolet. Także bijmy moby. Tylko że to tam po prawej stronie trzeba iść, jak dobrze pamiętam. A te moby chcesz bić? No dobra. No co?
O, twardy psychol.
Zdychaj.
Tak. O, shit, świetnie.
Dasz radę?
No.
Dobra, ja bandytę biorę.
Okej. Okay. Ja go zabiję zaraz. Dobra, jednak nie.
Ty, bo się spalił ode mnie. No ty go ubiłeś w sumie. Bierz lekarstwo.
Bierz ty, ja się podleczę z killa.
Tam jakaś tarcza była. Gdzieś tutaj. No zobacz, to jest jakaś tarcza. Nie wiem. Zobacz, czy ją chcesz, czy nie. Masz ten na shotguny, amunicję.
Dobra. Mhm.
Czy jeden, weź się ogarnij, a nie jak małpa.
<laughs>
No ale dwie kreski to wpadły na tej zabawie. Latające. Z tyłu, może nie dolecą. Tam jest pan, w tą beczkę. Easy. <laughs> W łeb, w łeb, w łeb, w łeb. Ho, ho, ho. Kasa, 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 kasa. Amunicja. I kasa, kasa, kasa.
O, tu się zbiera części.
No, ale jeszcze nie mamy tego questa.
No, w sumie to chyba dobrze.
Znaczy szkoda, bo jak już jesteśmy... Uważaj, bo psycho biegnie.
Amunicji nie mam, jak zawsze. W odpowiednim momencie, nie? O, Alex gra.
Ten duży ma śmieszną rękę. Tą drugą.
Mhm.
Tą malutką.
Gdzieś skądś nawala. Jak dobrze pamiętam, tutaj pod tym jest amunicja, więc... Ty się tam bije, ja wezmę kasę i amunicję. O, właśnie. Ojej, ale mnie coś trzepa. Tam nic nie ma. Czekaj, bo tu powalczymy, bo już kolejna kreska wpadła. Dość mocno się wyleweluje, nie? Oj, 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 duży pan idzie. Ojej. Podpal się, podpal się.
O, ja prawie ginę. No dobra, już idę bić tego dużego.
I epicko. Epicko. O, no, <laughs> to nie było zbyt fajne.
Wow. Sam na tym oberwałem. O, ej, czarny banior. Dobra, ginę.
No to elegancko.
O fuck.
Ty. Gdzie on wpadł?
Ej, nonsens, ginę.
Ty, on gdzieś poleciał, gdzieś spadł i się nie spalił.
Uciekł sobie.
Tylko że on się palił i gdzieś spadł i... Ja nie mam do niczego amunicji.
Biegnę.
Ja. Gdzie my jesteśmy? Tylko ja już tutaj...
Tutaj, do mnie, do mnie, do mnie.
No idę do ciebie, tylko że... Do niczego amunicji już nie mam. Naprawdę, masakra. Same resztki jakieś.
Nic. <clears throat> Ty, skrzynki są.
Wiem.
Amunicja będzie jakaś.
Dwa karabiny.
O! Jak to fajnie brzmi. Tam koło ciebie te karabiny są.
Tak? Ale żem fajnie wyskoczył.
Gdzieś ty jesteś, a tutaj. Jak? Na 13 level.
Jakie słabe.
Na 13 level. Ja mam lepszy na 13 level.
I tu na dole masz też amunicję.
Elegancko. Dobra.
Przytrzymuj E.
Wiem, ja tak lubię klikać. Dobra, no to wchodzimy. No i tutaj zakończymy tą naszą przygodę.
Mhm.
No, i tak już długo to jest. I to też jest dość duża mapa. Zaraz wam pokażemy, jak jeszcze nie wiecie, jak to wygląda. No, dość duża mapa jest. Musimy tam bossa na końcu ubić, a potem idziemy jeszcze na inną lokację, także ogólnie misja też jest długa. No i nic, no to zobaczymy się z powrotem w tym oto miejscu i pa pa.
O, cześć.